Kultura jest wyrazem człowieka, jest potwierdzeniem człowieczeństwa. Człowiek ją tworzy i człowiek przez nią tworzy siebie.
18 października 2022 roku w ramach Dni Kultury Chrześcijańskiej odbędzie się w Siedlcach KONGRES KULTURY DIECEZJI SIEDLECKIEJ. Jest on zaadresowany do twórców profesjonalnych i nieprofesjonalnych, pasjonatów i organizatorów działań kulturalnych, do przedstawicieli świata mediów i propagatorów kultury naszych zakątków, w tym przedstawicieli kół gospodyń wiejskich, organizatorów turystyki, jednym słowem do wszystkich tych, którzy tworzą, animują, kreują, integrują i gromadzą wokół siebie twórczych ludzi. Do społeczników, wolontariuszy, hobbystów, zawodowców i mistrzów swoich dziedzin. Chcesz dowiedzieć się, czego dzisiaj biznes oczekuje od kultury, jak pandemia i wojna na Ukrainie, czy ostatnio inflacja wpływają na jej rozwój? Czy czytelnictwo w Polsce przeżywa regres czy rozwój? Jak dobrze organizować turystykę chrześcijańską i przede wszystkim jak nie zatracić samego siebie, a w swojej twórczości zachować wartości chrześcijańskie. Przyjdź na KONGRES KULTURY DIECEZJI SIEDLECKIEJ 18 października bieżącego roku. Spotkasz tu wybitnych ekspertów z całej Polski, będziesz mógł z nimi porozmawiać, zadać pytania, nawet te trudne, i skonsultować ważne dla Ciebie sprawy. Wtorek, 18 października 2022 roku, Aula Wydziału Humanistycznego Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach przy ulicy Żytniej 39. Zaczynamy o godzinie 10:30. Wstęp jest zupełnie bezpłatny, a na gości czekać będzie dobra kawa, ciasto oraz obiad. Serdecznie zapraszamy. Patronem wydarzenia jest Samorząd Województwa Mazowieckiego, Uniwersytet Przyrodniczo-Humanistyczny w Siedlcach oraz Kuria Diecezjalna w Siedlcach. Wspierają nas również Polska Spółka Gazownictwa i PGE Dystrybucja SA. Prosimy o zgłaszanie swojego udziału do 14 października bieżącego roku pod numerem telefonu 025 644 48 00 lub drogą elektroniczną na adres mailowy redakcja@echokatolickie.pl.